Gimper miażdży Lil Masti, zespół Myslovitz przerwał koncert przez Grzegorza Brauna, Labryga odpowiada na postawione mu zarzuty, a Mata wyprzedał Stadion Narodowy.
Okay, let's go.
Mata, czyli polski raper, wyprzedał wszystkie bilety na swój koncert na P G E Narodowym. Sprzedaż pełnej puli wejściówek zajęła mu trzy dni. Koncert zaplanowano na piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Sukces ten umieszcza Matę w gronie nielicznych polskich artystów, którym udało się samodzielnie wypełnić Stadion Narodowy. Wcześniej dokonali tego między innymi Dawid Podsiadło, Taco Hemingway, Sanah i Quebonafide. Proces sprzedaży biletów został podzielony na kilka etapów. W pierwszej kolejności szesnastego lipca dostęp do zakupu uzyskali posiadacze biletów na jesienną trasę halową artysty. Dzień później, siedemnastego lipca, sprzedaż otwarto dla użytkowników aplikacji Żabka. Ostatni etap, czyli sprzedaż ogólnodostępna, rozpoczął się osiemnastego lipca. Wszystkie pule biletów zostały szybko wyprzedane. Debiutancki album Maty, czyli sto dni do matury, ukazał się w dwa tysiące dwudziestym roku. Artysta znany jest również z dużego koncertu na Bemowie, który zgromadził czterdzieści tysięcy widzów. Mimo że jego trzeci krążek nie cieszył się tak szerokim zainteresowaniem jak poprzednie wydawnictwa, popularność artysty pozwoliła mu na rekordową sprzedaż biletów na Stadion Narodowy. Biorąc pod uwagę szybką wyprzedaż pierwszego terminu, spekuluje się o możliwości ogłoszenia drugiego koncertu na P G E Narodowym dzień później, to jest szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jest to praktyka stosowana przez innych artystów, którzy odnotowali podobnie szybkie tempo sprzedaży biletów, na przykład Quebonafide. Na ten moment brak jednak oficjalnych informacji w tej sprawie.
Okay, let's go.
Denis Labryga, znany z Federacji Fame M M A, opublikował oświadczenie w mediach społecznościowych po tym, jak w czwartek siedemnastego lipca pojawiły się informacje o postawionych mu zarzutach prokuratorskich. Freak Fighter stwierdził, że nie ma sobie nic do zarzucenia. Jak wcześniej informowano, zarzuty dotyczą rzekomej działalności w zorganizowanej grupie przestępczej. Labryga, który niedawno wygrał milion złotych w sztabkach złota podczas turnieju na gali Fame dwadzieścia sześć, do tej pory nie komentował sprawy. W swoim komunikacie w mediach społecznościowych Labryga zwrócił się do redakcji oraz osób komentujących, prosząc o nieanonimizowanie jego wizerunku i nieskracanie nazwiska. Podkreślił, że zarzuty nie są równoznaczne z wyrokiem, prosząc o poszanowanie jego stanowiska. Prokuratura Okręgowa w Legnicy wskazała, że Labryga wraz z trzema innymi osobami, czterdziestodwuletnim Kamilem Szy, pseudonim Cygaro, pięćdziesięciojednoletnim Ryszardem B. oraz dwudziestoczteroletnim Patrykiem T. miał stanowić trzon i podstawowy skład grupy. Jej działalność miała skupiać się na nielegalnym organizowaniu gier na automatach, udzielaniu środków odurzających oraz paserce. Działalność ta miała być prowadzona na terenie powiatów głogowskiego i górowskiego w okresie od dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Okay, let's Go.
Podczas występu zespołu Myslovitz na festiwalu w Jarocinie doszło do incydentu, który doprowadził do przerwania koncertu. Grupa fanów wniosła pod scenę plakat z wizerunkiem Grzegorza Brauna. Zdarzenie miało miejsce w piątek, w trakcie wykonywania utworu Peggy Brown, piosenki, która w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku została sparodiowana przez grupę Letniej w kontekście incydentu ze zgaszeniem świec chanukowych przez Brauna w Sejmie. Pod sceną pojawił się wspomniany plakat. Chociaż na dostępnych nagraniach treść transparentu nie jest w pełni czytelna, Głos Wielkopolski potwierdził, że znajdowała się na nim twarz polityka. Na widok plakatu muzyka ucichła. Przemysław Myszor, czyli klawiszowiec zespołu, zabrał głos ze sceny, stanowczo odcinając się od wizerunku polityka. Oświadczył, że zespół nie popiera Grzegorza Brauna, wyrażając nadzieję, że przyniesienie plakatu było jedynie żartem. Muzyk postawił też warunek kontynuacji występu. Publiczność miała zadeklarować brak poparcia dla polityka. Po tym jak zgromadzony tłum zareagował krzykami sprzeciwu wobec Brauna, Myslovitz zagrał ponownie refren utworu.
Stop, stop! Bardzo nam jest miło, mieliśmy grać dalej, ale pojawiła się twarz, której absolutnie nie, wspom- nie wspieramy tam. Jest... E... Pokaż to, tak. Tego pana nie wspieramy i chciałbym, żebyście wszyscy wiedzieli, że go kurwa nie wspieramy w żaden sposób. Mam nadzieję, że to jest żart, to, że go tu przynieśliście. Nie, tego pana kurwa nie wspieramy, nie będziemy grać. Jeśli mamy grać w tym kontekście, to sorry, to idziemy do domu. Ale możemy zagrać jeszcze refren z wami, jeśli mi powiecie, że też tego pana kurwa nie wspieracie. Nie, słabo słyszę. Dobra, jebać go!
Okay, let's go.
W polskim internecie od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku trwa zaogniony konflikt między Tomaszem Gimperem Działowym a Anielą Lil Masti Woźniakowską. Centralnym punktem sporu jest kwestia sharentingu, czyli praktyki nadmiernego udostępniania wizerunku dzieci w mediach społecznościowych, często w celach komercyjnych. Cała sytuacja nabrała rumieńców, gdy Gimper na swoim kanale YouTube oraz w podcaście Zgrzyt otwarcie skrytykował Lil Masti. Zarzucał jej monetyzowanie wizerunku córki Ari, od momentu ciąży poprzez szczegółowe relacjonowanie prywatnego życia dziecka, włącznie z publikacją filmu z porodu i regularnym pokazywaniem twarzy. Gimper powoływał się na opinię ekspertów, podkreślając nieetyczny charakter takich działań i ich potencjalną szkodliwość. W odpowiedzi na te zarzuty Lil Masti uznała krytykę za naruszenie jej dobrego imienia i w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wniosła sprawę do sądu. Początkowo sąd wydał postanowienie o zabezpieczeniu, co skutkowało tymczasowym usunięciem materiałów Gimpera z platformy YouTube.
Gimper określił to jako próbę cenzury i zapowiedział odwołanie. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku sąd apelacyjny w Warszawie uchylił pierwotne postanowienie o zabezpieczeniu, co pozwoliło na powrót filmów Gimpera do sieci. Mimo to sprawa sądowa toczyła się dalej, obejmując zarówno postępowanie cywilne, jak i prywatny akt oskarżenia w sądzie karnym. W lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku Lil Masti poinformowała na Instagramie o wygranych procesach. Sąd rejonowy dla Warszawy Mokotowa orzekł, że Gimper naruszył jej dobre imię i wprowadził odbiorców w błąd, a wyrok ten jest prawomocny. Równocześnie Sąd Rejonowy dla Warszawy Śródmieścia uznał Gimpera winnym znieważenia Anieli Woźniakowskiej i skazał go. Szczegóły dotyczące nałożonych kar nie zostały upublicznione. Gimper wyraził swoje zaskoczenie wyrokami, argumentując, że jego materiały były oparte na merytoryce, a biegli sądowi mieli potwierdzić, że działania Lil Masti i jej męża noszą znamiona sharentingu i są sprzeczne z dobrem dziecka. W odpowiedzi na oświadczenie Lil Masti opublikował film zatytułowany Lil Masti was oszukała, co wywołało kolejną falę dyskusji w internecie. Po ogłoszeniu wyroków Lil Masti poinformowała o utworzeniu fundacji Dzieci są z nami. Jej deklarowanym celem jest promowanie wizerunku dzieci w przestrzeni publicznej oraz edukacja w zakresie odpowiedzialnego sharentingu. Inicjatywa ta spotkała się z natychmiastową falą krytyki w sieci. Internauci zarzucali influencerce hipokryzję, wskazując, że jej działania promowały monetyzację wizerunku dzieci, co jest sprzeczne z deklarowanymi celami fundacji. Wielu użytkowników oznaczyło Rzecznika Praw Dziecka, domagając się interwencji. Głosy w internecie są podzielone. Część osób wspiera Gimpera, uznając, że poruszył istotny problem społeczny i działał w słusznej sprawie. Inni stoją po stronie Lil Masti, twierdząc, że Gimper przekroczył granice osobistej krytyki. Brak jednoznacznych regulacji prawnych dotyczących zarabiania na wizerunku dzieci w polskim internecie dodatkowo zaostrza debatę wokół sharentingu. Dodatkowo Rzeczniczka Praw Dziecka wypowiedziała się w sprawie sharentingu. Jak można przeczytać na Instagramie. Jako rzeczniczka praw dziecka z niepokojem obserwuję ostatnie doniesienia o popularyzacji sharentingu, czyli upublicznianiu treści z udziałem dzieci. Działania te są sprzeczne z aktualnym stanem wiedzy o bezpieczeństwie dzieci w środowisku cyfrowym oraz z kierunkami działań instytucji publicznych. W związku z powyższym chciałabym przypomnieć, że wizerunek każdego człowieka, a więc również dziecka, jest dobrem osobistym i danymi osobowymi, które w przypadku dzieci należy szczególnie chronić. Mówi o tym również artykuł szesnasty Konwencji o prawach dziecka, który wyraźnie wskazuje, że dziecko ma prawo do prywatności. Publikacja materiałów, na których można rozpoznać dziecko, oraz publikowanie zdjęć i nagrań z udziałem dzieci niesie ze sobą szereg ryzyk, o których należy pamiętać, rozpowszechniając tego typu materiały. Warto przy tym zwrócić uwagę na dostępne badania przeprowadzone w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przez Rzecznika Praw Dziecka, które wskazują, że aż siedemdziesiąt cztery procent nastolatków uważa publikowanie zdjęć filmów przedstawiających kogoś bez jego zgody za jedno ze szczególnie szkodliwych zjawisk w internecie. W przedmiotowej sprawie podjęłam szereg działań. Zwróciłam się do organów nadzorujących organizacje społeczne, do prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych, a także weryfikujemy kolejne kroki. Problem ochrony wizerunku dzieci w sieci został poruszony między innymi w przygotowanej przez moje biuro kampanii Więcej szacunku dla młodego wizerunku.
Gimperek przyznał w filmie, dalej będzie walczył w sądzie o prawdę. Czas pokaże, jak to dalej się potoczy. Dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia wkrótce.